Dzień dobry, witam serdecznie. Studio DTS. Po drugiej stronie łącza nasz gość Wojciech Bobak, specjalista do spraw cyberbezpieczeństwa i utrzymania infrastruktury IT WSB NLU. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry panie dyrektorze.
Chciałem powiedzieć, dzisiaj dzień jak co dzień, kiedy włączyłem rano pocztę, okazało się, że znowu jestem szczęściarzem, dostałem kolejny spadek, darowiznę, otrzymałem kilka świetnych ofert biznesowych, dzięki których zrobię dzisiaj i w najbliższym czasie dobry interes. Panie Wojtku, pewnie tylko, nie tylko ja właśnie, otrzymujemy mnóstwo takich maili i zachęt do zrobienia albo do pobrania takiej darowizny, albo do zrobienia dobrego interesu. Co pan o tym sądzi?
Często otrzymujemy takie maile, to fakt. Tutaj musimy zwrócić na to uwagę, że dla atakującego bardziej korzystnym jest atakiem jest atak na osobę niż na maszynę. Jesteśmy bardziej podatni po prostu na tego rodzaju ataki, przez co wyłudzenie naszych cennych danych. Tutaj w sumie takie, te, o których pan wspominał, możemy śmiało jeszcze dołączyć, nie wiem, przykładowo mail z wszczęciem kontroli z Urzędu Skarbowego. No z automatu taki użytkownik odbiera takiego maila, odbiorca odbiera takiego maila, wpada w panikę, no bo nikt nie lubi kontroli, otwiera załącznik, okazuje się, że stał się ofiarą, no już jest po fakcie.
No właśnie, ale powiedzmy to wyraźnie, bo otrzymanie takiego maila to jeszcze nic, prawda? A najważniejsze, żebyśmy go w ogóle nie dotykali, tak?
Tak, dokładnie. Istnieje wiele witryn, stron internetowych, które pozwalają na weryfikację takiego maila, załączników. Tutaj często działa to na tej zasadzie, że atakujący wysyła w ogóle z jakiejś śmiesznej domeny takiego maila, czyli jeżeli dostajemy przykładowo maila z, dajmy na to, tak jak wcześniej wspomniałem, z tego Urzędu Skarbowego i widzimy, że domena, nie wiem, pochodzi jest na końcu z rozszerzeniem na przykład, nie wiem, z Rosji czy z innego państwa, no to z automatu powinno wzbudzić nas pewne podejrzenie, że coś może być nie tak, no w tym przypadku już na pewno nie tak, no nie? Ale istnieje takich wiele sposobów weryfikacji takiego maila. Przykładowo często atakujący konstruują takie kampanie phishingowe za pomocą translatora Google'a. Śmiesznie to wygląda, tak? Bo tłumaczył gdzieś ten tekst, natomiast żaden translator nie jest doskonały. Wprowadza pewne błędy w składni, jeżeli chodzi o tekst i tym podobne elementy, które pozwalają po prostu nam sądzić, że ten mail nie jest od tej osoby, od nadawcy.
Dobrze, a jeśli przez nieuwagę albo z rozpędu klikniemy taki dziwny mail informujący nas, że dostaliśmy właśnie od kogoś dobrego spadek, no to też jeszcze chyba nie koniec świata, tak?
Tutaj trzeba podzielić też te ataki, tak? Bo tak naprawdę no, nie zawsze stajemy się ofiarą, że nasze dane po prostu wyciekły do internetu. Często jest tak, że nasz komputer po prostu dołącza do takiego botnetu, czyli takiej po prostu armii po prostu komputerów, które, takich najemców, tak bym to nazwał.
Przez co też, jeżeli już otworzyliśmy taki załącznik, na pewno powinniśmy skonsultować to z osobą, która ma większe doświadczenie w tym temacie, upewnić się, że wszystko jest ok. Warto też wspomnieć, że wraz z wzrostem ze wzrostem popularności internetu wzrosły też zabezpieczenia tego internetu, tak? Czyli z automatu nasze programy antywirusowe, nasz system operacyjny też czuwa nad tym, żeby nam się jakaś tam krzywda nie stała. No nie zawsze z pełnym skutkiem, aczkolwiek jest to gdzieś jakieś, powiedzmy, podłoże takie, które pozwala nam na poczucie pewnego bezpieczeństwa. No.
Mhm. Często mówi się nam i powtarza się i stara się nas na to uczulić, nic się w internecie nie ukryje. Każdy twój ruch zostawia ślad, no, tak jakbyś chodził po śniegu albo po piasku, nie możesz zmylić śledzących. Powinniśmy się tym przejmować tak naprawdę?
To zależy, do jakich celów te nasze dane są wykorzystywane. No z automatu teraz wszystko przechodzi do świata internetu, nasze życie, powiedzmy, w dużej części mamy już to życie tak jakby powiedzmy podzielone. Mamy to życie nasze prywatne w domu, tak, gdzie siedzimy sobie wygodnie w kanapie i te życie w internecie, czyli nasze social media i tym podobne. Trzeba pamiętać o tym, że wszystko zostawia ślad, nawet nasz telefon, który nosimy w kieszeni. Tutaj przykładowo, dajmy na to, zostawiamy samochód na parkingu, nasz telefon nas informuje, gdzie ten telefon się, gdzie, przepraszam, gdzie samochód się aktualnie znajduje. Jak również te dane nie są zbierane na podstawie kilku ostatnich dni, ale też lat. Także jeżeli wybieramy się na urlop i nagle, nie wiem, przykładowo czerwiec, lipiec, gdzie zaczyna się okres urlopowy, wyskakuje nam informacja na temat atrakcyjnych wycieczek za granicę, no to z automatu jest to też sugerowane na podstawie analiz, które były wcześniej po prostu już wykonane, naszych działań tak w internecie.
Ale powinniśmy to potraktować jako, ja powiem w dużym uproszczeniu, w cudzysłowie, gest dobrej woli internetu, czy powinniśmy się niepokoić tym, że jesteśmy cały czas obserwowani przez sieć, przez kogoś jesteśmy obserwowani?
Tutaj zdania są podzielone tak naprawdę i nie chcę się opowiadać ani po jednej, ani po drugiej stronie. Dla jednych oczywiście jest to pewne udogodnienie, bo wszystkie opcje się nasuwają już po prostu z marszu, nie muszą, no, zależy tak naprawdę, może wracając do podstawy tego pytania, zależy, do czego te dane są wykorzystywane. Czy te dane są wykorzystywane po to, żeby wyrządzić nam jakąś krzywdę, czy wykorzystywane są po to, żeby nam ułatwić życie. No, tutaj już indywidualnie do Państwa oceny zostawiam ten temat.
Wiele osób się zastanawia, czy powinniśmy się czegoś obawiać, wpisując do sieci swoje dane wrażliwe. Czy w ogóle je powinniśmy wpisywać?
Tutaj <laughs> trzeba patrzeć przede wszystkim, gdzie te dane wpisujemy i komu je udostępniamy. Tutaj to akurat może podam taki wygórowany przykład. No ale przykładowo, to jest, no akurat to śmiesznie zabrzmi, tak? Ale tutaj myślę, że świetnie zobrazuje to, co chcę przekazać. Jeżeli kupujemy na przykład, nie wiem, dajmy na to spodnie w sklepie internetowym, to naturalnie, że sklep nie będzie potrzebował od nas numeru PESEL przykładowo. No a jeżeli już potrzebuje, no to coś jest nie tak, no nie? Tutaj akurat ten przykład jest wygórowany, aczkolwiek istnieje wiele przypadków, które zbierają te nadmiarowe dane.
Nie podawać, zrezygnować z takiej transakcji, poszukać innego sklepu, który...
Warto.
Tak?
Jeżeli robimy w ten sposób, rejestrujemy się na stronie internetowej tylko raz, bo nie mamy potrzeby, wiemy, że nie będziemy jej później odwiedzać, no to naturalnie te dane, które musimy podać, żeby nas, nie wiem, żeby paczka dotarła do tego miejsca, gdzie chcieliśmy, czyli do nas do domu, no to z automatu powinniśmy podać te prawdziwe dane, natomiast pozostałe dane, jeżeli nie mamy pewności, że ta strona jest na pewno zaufana, no to raczej nie powinniśmy tam zostawiać swoich danych.
Mhm. Po czym przeciętny użytkownik internetu może rozpoznać profile i witryny zaufane?
Wcześniej wspomniałem o zabezpieczeniach systemu operacyjnego, jak i samych przeglądarek internetowych i tym podobnych elementów, z których na co dzień korzystamy, jeżeli chodzi o komputer. I tutaj istnieją takie w sumie cztery wyznaczniki. Pierwszym wyznacznikiem jest na pewno to, że nie powinniśmy wyłączać zabezpieczeń. Te zabezpieczenia, które są wbudowane w przeglądarkę, przeglądarka też dba o to, żebyśmy się czuli bezpiecznie w internecie, nie powinniśmy ich wyłączać. Jeżeli wyłączamy, z automatu narażamy się na pewnego rodzaju zagrożenia. Druga kwestia to adres URL, czyli ten paseczek u góry, który mamy, do którego wpisujemy adres strony internetowej. No powinniśmy zwracać uwagę, czy nazwa strony jest poprawna. Czy na pewno nazwa strony jest poprawna, czy nie ma jakichś literówek. Przykładowo tutaj, nie wiem, jeżeli mamy, dajmy na to onet, łatwo po prostu podmienić o na 0, z automatu wizualnie wydaje nam się, że jest ok, natomiast no, strona nie prowadzi do tego miejsca docelowego, do którego chcieliśmy trafić. Trzecim elementem są certyfikaty SSL, czyli ta zielona kłódka po lewej stronie, zaraz od której zaczyna się po prostu adres strony. To też pozwala nam sugerować, że dostawca strony jest faktycznie tym dostawcą, na którego oczekiwaliśmy. No i czwarta rzecz, jeżeli już tak naprawdę nie mamy zaufania do tej strony internetowej, bo nie wiemy, czy znajdujemy się na poprawnej stronie, istnieje wiele portali, które nam pomagają po prostu weryfikować takie strony internetowe, ba nawet zgłaszając, pozwalając uchronić inne osoby przed tego rodzaju atakami, jeżeli chodzi o same witryny.
Albo skontaktować się z zaufanym informatykiem, z kimś znajomym, tak? Na przykład.
Jak najbardziej popieram, trzeba dzwonić, jeżeli nie mamy pewności, zawsze warto skonsultować.
Szczególnie młodzi ludzie dużo czasu poświęcają, jeśli tak można powiedzieć, życiu w sieci.
A w ostatnich 2 miesiącach, czy ponad 2 miesiącach bardzo dużo czasu. Wszystko robiliśmy zdalnie, młodzi ludzie szczególnie dużo. Pan z młodzieżą pracuje, prowadzi pan między innymi szkolenia dla młodych ludzi. Co im pan mówi w pierwszej kolejności, kiedy rozmawiacie o bezpieczeństwie młodych ludzi w sieci?
Żeby zwracali uwagę na to, co udostępniają w internecie, że w internecie to tak jak wcześniej rozmawialiśmy o tym, że internet zostawia za każdym człowiekiem pewien ślad, no, że nic w internecie nie przepada i to, co raz zostało udostępnione, już stamtąd po prostu nie wyjdzie, zawsze jest jakaś możliwość odszukania gdzieś tej informacji. Często młodzi ludzie narażają się na pewnego rodzaju przykre konsekwencje przy udostępnianiu takich informacji, nawet czasami wysyłając po prostu coś do znajomego i usuwając po prostu z tego telefonu czy tam z komputera, no trzeba mieć świadomość, że ta druga strona może te pliki przetrzymywać i z automatu nie my możemy, niekoniecznie ta osoba wysyłająca musi stać się ofiarą ataku, natomiast ta druga strona podczas takiego ataku no, naraża też nas. Także tutaj warto zwrócić uwagę na to, co udostępniamy i w jakim stopniu się po prostu angażujemy w to życie, jeżeli chodzi o internet.
Nasza rozmowa w tej chwili jest możliwa między innymi dzięki tej maleńkiej kamerce wbudowanej w laptopa, który stoi przede mną, ale na co dzień wiele osób zakleja tę kamerkę. Czy to jest dobry ruch, czy to jest nadmiar, czy to jest nadmiar, czy to jest przewrażliwienie po prostu?
Zakrywanie kamerek zaczęło się tak naprawdę od afery związanej ze Snowdenem, który tam no, ma swoją karierę, jeżeli chodzi o wycieki danych, znaczy wyprowadzanie danych. No i tutaj na początku, pamiętam, były podzielone zdania. Jedni zaklejali kamerki, drudzy się po prostu z tego śmiali.
Przepraszam, pan ma zaklejoną?
No aktualnie nie, no aktualnie musimy się widzieć, ale tak jak najbardziej.
Ale po programie, po programie.
Tutaj nawet to, co wcześniej wspominaliśmy a propos tych prelekcji, to żeby wzbudzić ciekawość w młodych ludziach, jeżeli chodzi o ten aspekt cybersecurity, starałem się na początku po prostu pokazywać, robić pokaz takiego life hackingu, czyli włamania na telefon, następnie przejęcia właśnie takiej kamery, robienia zdjęć, wyświetlenia po prostu z tyłu na pełnym ekranie tego zdjęcia, co zawsze budowało taką ciekawość i zainteresowanie resztą tematyki, jeżeli chodzi o te spotkania z młodzieżą. Natomiast to zakrywanie kamery, no dzisiaj myślę, że to skutecznie już po prostu zostało wpojone w krew, jeżeli chodzi o wszystkich użytkowników internetu, że tą kamerkę jednak powinniśmy zakrywać. Istnieje wiele programów, które na żywo rejestrują po prostu obraz z tej kamery, wysyłają. No, byłoby przykrym skutkiem po prostu oglądać siebie później gdzieś w internecie w jakichś tam prywatnych akcjach.
Mhm. Wyższa Szkoła Biznesu jako pierwsza, i to już kilka lat temu, rozpoczęła wirtualną edukację, e-edukację. Dzisiaj ze względu na sytuację na świecie, za sytuację epidemiczną, Stało się to normą. Czy wirtualna edukacja jest bezpieczna?
Internetu powinniśmy używać tak jak każdego innego narzędzia i tutaj z automatu, no, przy dzisiejszych czasach, w jakich nam przyszło żyć, no, jesteśmy zmuszeni po prostu do korzystania z takiego rozwiązania. Jeżeli chodzi o WSB, rzeczywiście WSB było prekursorem, jeżeli chodzi o prowadzenie tych zajęć zdalnych. I tutaj w sumie główna rola leży po stronie tych administratorów, czyli tych osób, które czuwają nad jakością tych transmisji, nie tylko jakością, tylko też również nad bezpieczeństwem tych użytkowników, tak żeby nie zostali narażeni na jakieś negatywne skutki osób trzecich. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o transmisję, to tak zauważyłem, że więcej tutaj na początku, jeżeli chodzi o pandemię, to więcej było w sumie takich akcji typu żart, tak, że nie wiem, gdzieś tam nauczyciel został wylogowany z transmisji i tak dalej. Tutaj oczywiście na WSB nie mieliśmy takich przypadków, aczkolwiek z racji tych telefonów właśnie do <laughs> informatyków, często inni nauczyciele z innych szkół konsultowali z nami taką tematykę, jak zapobiec tego typu akcjom. Tutaj w sumie nie widzę jakichś aspektów, które mogłyby być niebezpieczne, bo jeżeli siedzimy sobie w pokoju i nie udostępniamy tam naszych rodziców czy tam pozostałych osób, które z nami mieszkają w domu podczas zajęć, to tak naprawdę ten content, który przekazujemy, jest tym właściwym contentem, który chcemy udostępniać w internecie.
Istnieje już takie zjawisko, czy ono istnieje, czy ono już jest masowe, internetowe korepetycje dla nauczycieli, no, z tej wirtualnej edukacji.
Znaczy tak, z wirtualnej edukacji była to pewna bariera, bo no, musimy być świadomi tego, że młodzież już, że tak powiem, od najmłodszych lat gdzieś sobie tą obsługę komputera wpaja. To już dla nich jest po prostu naturalne, tak, że jest działanie komputera, podstawowych elementów. Natomiast w szczególności dla starszych ludzi, którzy teraz było bardzo dużo kampanii na przykład w telewizji, które tam pokazywały, jak można się kontaktować z rodzicami, żeby o nich tam nie zapominać, żeby cały czas gdzieś utrzymać z nimi kontakt. No takie osoby, które nigdy nie korzystały z internetu, przeszkolenie z, nie wiem, przykładowo z obsługi jakiejś podstawowej platformy do streamu, no jest pewnym wyzwaniem. No, trzeba się liczyć z tym, że taki użytkownik no nie posiada nawet podstawowej wiedzy, choć to jest rzadko już spotykane. No ale tutaj tak, no było dużo, dużo takich korepetycji, jeżeli chodzi o nauczycieli.
Będzie nam tej wiedzy potrzeba w najbliższym czasie coraz więcej?
To był taki w sumie, wydaje mi się, krok milowy, jeżeli chodzi o cyfryzację, tak? Bo z automatu mamy teraz, wszyscy jesteśmy, powiedzmy, w pewnym stopniu w stanie obsłużyć takie transmisje, czyli, że tak powiem, jesteśmy w stanie w przyszłości również zapobiegać tego typu sytuacjom, tak, czasów, w jakich nam przyszło żyć teraz aktualnie.
Dziękuję bardzo. Wojciech Bobak, specjalista do spraw cyberbezpieczeństwa i utrzymania infrastruktury IT WSB NLU w Nowym Sączu. Dziękuję panu.
Ja również dziękuję.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.